Witam na kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Dzisiaj postaram się zrobić kosę z pomysłu widza, a pomysłem, który wybrałem, będzie dublowanie kwoty bitwy, czyli zaczynamy od bitwy za 100 zł i cały czas dublujemy kwotę mimo nawet przegranej. Pamiętajcie też, że z kodem CWIKSON wpisywanym w to miejsce, strona się pali, o. W to miejsce macie 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% do doładowania i bierzecie udział w tych giveawayach. Myślę, że przejdziemy sobie do pierwszej bitewki i zaczniemy sobie od takiego czegoś po prostu. Zapraszam też na Discorda, gdzie trwa drugi giveaway na AK Slate, a żeby wziąć udział, trzeba zostawić lajka, subskrypcję, komentarz z nazwą na Discordzie i z jakąś losową liczbą, jakąkolwiek chcecie. Możecie też pisać pomysły na kolejne filmy i coś dla osoby, której pomysł zostanie użyty, wygra skinka. A to obrzydliwie poszło, także od razu dublujemy sobie. Teraz mamy dwie stówki, to możemy to na Jesterze wrzucić. Też w Underdogu. Też na trzech. No. Ale strona się pali. O. Bez dźwięku oczywiście. O, i tutaj kupa. Czyli ta bitwa też nie wyszła. Ale teraz mamy 400 zł. I moglibyśmy... Nie, to jeszcze nie. To damy sobie jakąś po prostu... Damy Frostbite'a i damy Death Case'a. No, jeszcze tam nie będziemy dopiłować do końca. Damy te dwie skrzynki. I zobaczymy, jak dalej pójdzie. A to na razie to nic nie dało. Tu też nic nie dało. Jest wygrana, ale to nawet nie na zero. 800 zł, to coś tu możemy pomyśleć, ale jeszcze zrobimy dłuższą. Nie na takie jakieś jestery, tylko damy sobie więcej skrzynek po prostu. Winterka, Bluma, taka, Ninja. Takie sobie powpychamy. Jeszcze emeczka. Niech będzie jeszcze coś. To na przykład. No i za 800 na 3 underdog. Papa. No ale ta stronka się pali, no. O, jeszcze bitwę, ale to na pewno się zrobić, tak. No. Dobra. 18 skrzynek. I oglądamy.
G2 nic nie dało. A Danger też w ogóle, co to jest? Łoterek. Tamka już 170 kosztuje w Factory New. Kał. Tu też nic. Zawieszka za 4 dyszki. No Rossa jedynie nam zagraża. Jeszcze 6 skrzynek. To samo dla każdego. Ale Rossa najgorszy stan. Czemu by nie? Chyba to już jest nie do wygrania. Meczkę by coś musiała rzucić po prawo. A to temu koło po prawej mogło dać, nie? 1%. A jak to by pomyślał, że się nie uda. Ale sobiutka bitwa. Co to? Nie interesuje nas. I teraz robimy bitwę za 1600. Takie coś sobie damy i 2% na start jako podatek. Damy tą. Możemy biścika wrzucić. Tak i death case'a. I też 3 underdog. No, dobra. Lorka nikomu nie poleciała. Okej. Są korki analne. Kumicza to jest za mało, nie? No. Musiałoby coś Michałowi dropnąć fajnego. Ale AWP też jest droga. Choć Print Stream droższy, a to jest tylko 160 zł. Różnicy. Okej, no jest wygrana. Okej, X. Teraz za 3200 skręcimy Hamęciaka. Chyba też na underdogu bym go zrobił. Możemy agenta sportowo dodać. Rękawiczki dodamy. Luksurka i to. I też 3 underdog sobie dodamy.
Dla nikogo naklejka niestety. Agenciki teraz. No jako tako. Oj, nokcy. Jeszcze minimalwear. O, jeszcze Snow Leopardy. O, obrzydlistwo. No dobra. To robimy laścika, tak zwanego. To już takiego grubszego. Bo to za szóstkę. Też underdog, też na trzech. 6 skrzynek tylko. No i jedziemy. Sperminty. Oj, oj. Chyba można wyłączyć już w ogóle. Nie co... Nie. Boże. No wajsy dwa razy po prawo, nie? Ach, ładny X. No cóż widzowie. Dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Bierzcie udział w giveawayach. Na razie.